Cześć, tutaj Tomi, w tym odcinku jest ze mną Gunstar.
Dobra.
I będziemy dzisiaj i zwiedzać cave, żeby wykopać trochę diamentów. Przeszliśmy trochę kratek, żeby znaleźć jakiegoś fajnego cave'a i tutaj znaleźliśmy. I też udało nam się tutaj odnaleźć gdzieś obok ruinę portalu. Mam z niej trochę takich rzeczy, więc mogę je tutaj odstawić. Na przykład, o, łuk wywalę. Takie śmieci większe. Okej, tutaj mam taki kilof i taką siekierkę, nawet fajna. Ten kilof będę mógł użyć na przykład do kopania węgla szybko. Więc dobra. To co, idziemy tutaj?
Ty, pomóż, wylej wodę.
Czekaj, gdzie ty?
Tutaj nad tobą.
Czekaj.
Nad tobą! Nie tam!
No nad tobą, co ty <laughs> odwalasz? Dobra, idę ci wylać tą wodę.
Dawaj tak jedną klatkę.
Dobra, tutaj wylewam. Okej. Tutaj wyleję to wodę, bo tam dalej widziałem takiego większego cave'a. Okej. O, tam jest gdzieś.
Zombie villager, wiedźma.
Dobra, woda spadła, tu jeszcze dam. Dobra. Okej, szybko trzeba z wiedźmą się rozprawić, żeby nie uderzyła potko. Udało mi się. O nie, o nie. Ej, tu jest ich trochę. Uważaj. Uważaj, ale przypał od razu jest. Jeszcze nie mam miecza niestety, bo rozwalił mi się ostatnio.
Rozwaliłeś mojego.
Co?
Nie, mały zombiak tutaj jest.
Czekaj, pomogę. Pomogę ci z nimi, już biorę siekierkę. Siekierka ma zmorę stawonogów, więc pająki powinna niby na hita bić. Chociaż... O nie, jeszcze szkielet nas atakuje. Pająka trafiła strzała, jak się odbiła, to dobrze. Okej, zatrzymajmy się tutaj i stwórzmy sobie jakieś temki. Dobra, ja od razu sobie zrobię taki miecz.
Masz jedną nić.
Nie, nie mam.
Dobra. Patrz, mam bardzo OP rzecz.
Dobra. O. Hej, dawaj ich łapiemy. <laughs> To jest, dawaj jeszcze raz, żeby w kamień walnął. O! O nie, sorry, to nie wiem, czy to ja. Dużo ci zadało.
Którego łapiemy?
To on chyba, dawaj tego villagera nadal, zombie villagera.
Ej, a ja też mam wędkę jeszcze poprzednio. <laughs>
Dawaj, tak łowimy. Dawaj szkieleta, kurwa, za daleko.
Najlepsza metoda. Nie no, dobra. No, żeby to dobrze wycelowało tylko. <laughs> Dobra, idę się z nimi rozprawić.
Ty nie gadaj, że oni tak pozdychali.
Co jest? Aż 4 razy go musiałem uderzyć, tego małego zombie. Uważaj, creeper. Niech wybuchnie. No. Okej, i rozprawiliśmy się z nimi. Teraz... Dobra, myślałem, że creeper tu może być. Ja szybko ogarnę jakieś zejście na dół.
Zdycham.
Co? Uciekaj, uciekaj! Albo skacz do wody. Ja do wody skaczę. Dobra, jestem już tutaj. Ciekawy cave, nie powiem. O, jakiś szkielet z całą skórzaną zbroją. No i załatwiony. Co jest? Już mam pełne eku. Przez ten syf, który mi się sam podnosił potem jeszcze. I okej. A, tutaj. Zobaczył to klatę. Może ma jakiegoś prota 4 na przykład.
Wyrzutuj.
Ciernie 1. Założę sobie to oni będą obrażenia dostawać. Jakiś czas, zanim mi się nie zepsuje. I dobra, musimy teraz zejść na dół. To ja już powolutku tutaj schodzę. Creeper jest, więc zabiję go.
Cię też tak wysoko podrzuci. Sprawdzamy.
To dawaj później sprawdzimy może.
No, podejdź tam pod... O, dobra, stój.
No. Tak! Ej! <laughs>
<laughs> Mamy sposób na latanie.
No. Nie trzeba elytr. Ej no! Ilu ich tutaj jest? O nie. Dobra, musimy szybko się tędy przedostać. Wiedźma jest.
Patrz, sprowadźmy ich tu i z wędki. I porozmawiajmy tak.
Ale nie, nie. Musimy uciekać. Bo mam mało HP.
O, widzę trochę żelaza.
Gdzie żelazo?
Tutaj na dole jest. Dobra, wezmę szybko sobie chlebki jakieś. Nie widzę potworów nigdzie oprócz creepera tutaj. 6 żelaza. O nie. Aha, dobra. Tarcza do końca nie zadziałała chyba. Creeper. O nie! Nic tutaj nie można zrobić. No co jest? Czemu mi aż tyle on zadaje, jak jestem w takim secie? Pająk nie bij mnie.
Nie, mi też dużo jakoś zadają.
Ja bardzo szybko uciekam tutaj na dół. Tylko jest serio ciężko. Szybko się chociaż zabudować bym chciał. Lata mi już poszła. Ale to ta na szczęście. Ja się tutaj zakopałem. Użyję na razie tego kilofu.
Weź, pomóż! Bo ja chciałem to do ciebie, a...
Niech się oni... Okej, zabiłem ich dwóch. Uważaj. Tutaj. Mamy kolejne zejścia do cave'u. Mobków całkiem sporo nas atakuje. O, i patrz.
I jest.
Patrz. Tutaj mamy.
E! Creeper mi wybuchł za plecami, mam 2 HP.
Dobra, to uważaj tylko. Okej, mamy już tutaj Deep Slate. Kolejne cave'y są. Ja tutaj dam pochodnie. Nie wiem też, czy Fullbrighta nie używać tutaj, ale na Bedrocku nie mam pobranego. Tyle, że będę używać, chyba że wam to widzowie nie będzie się podobać, no to nie. Okej, tutaj. Chodź tutaj, gdzie ta woda spływa. <gasps> Deep Dark jest!
Gdzie
Mamy Deep Dark. Ała.
Gdzie ty?
Tutaj zszedłem. Gdzie ta woda spływa? Zaraz ją zobaczysz. Tylko ostrożnie chodźmy. O, widzę sculk sensory. Jakiś łuk mam. Moc 2. To wezmę go, jest lepszy od tego. Może uda nam się miasto znaleźć w tym odcinku. Bo na live znaleźliśmy Deep Dark, ale takie malutkie.
Terasowe obrażenia najgorsze są.
O nie. Wiem, że tutaj nie ma sensorów, ale słabo je widać naprawdę. Dobra, i co? Czekaj, dobra. Chyba normalnie można już tutaj iść. Tutaj nic nie ma. Nie wiem, czy Fullbrighta nie pobrać. Może bym pobrał, więc szybko mi się powinien pobrać, więc może cięcie zrobię. Dobra, więc już jestem i nie mam Fullbrighta, bo jak chciałem pobrać, to mi nie działał. I może nawet dobrze, bo niektórzy uważają, że Fullbright to cheat, niektórzy, że nie. Ja mam zmieszane zdanie co do tego, no bo taka prawda, że jakby to jest darmowe Night Vision, ale... O, tam jest Shrieker. Na filmy na YouTube'a się może przydawać, bo na YouTubie ciemniej trochę widać. Dobra, to co? Zniszczymy tego Shriekera chyba.
No.
Lepiej go tak nie zostawiać.
Mówię, zostawmy boi. Dawaj Wardena.
Bo jak wydamy dźwięk, to przyjdzie Warden. Nie ma kolejnego. Czekaj, mam motykę? Okej, mam motykę. To ty?
Nie, zadało mi obrażenie.
Aha, to przez to. Kurde, ale się aktywował akurat w tym czasie.
Ale nie jeszcze respi się.
Nie no, jakby się respił, to by ten dźwięk było słychać. Głośny jakby wychodzenia z ziemi.
Tak, bo ten pająk.
Zabiję. Okej. Nie widać Shriekera na razie nigdzie. O nie! On tutaj był.
Tam szkielet jeszcze jest.
Nic nie widać.
Jezu.
Co jest? A czekaj.
Jakoś jasno teraz nagle się zrobiło.
Tam coś jest.
Weź wykop lepiej jakiś tunel.
Możemy tam iść. Tylko naprawdę trzeba być ostrożnym.
Bo tam jest sztukę.
Ja jeszcze tak naprawdę na survivalu nie zobaczyłem Wardena, bo nie grałem za dużo survivali na takim poziomie, żeby iść już do Deep Dark.
Chciałem go zobaczyć.
Dobra, ja szybko zejdę, żeby zniszczyć. Uwierz mi, żebyś nie chciał go zobaczyć.
Nie mówię, że nie chcę go zobaczyć.
Zniszczony.
Dobra.
Zabijmy tamtego szkieleta i...
W ogóle mam 29 level, czekaj. Dobra, tam możemy podejść. Tutaj znów jest. Tu cicho też trzeba chodzić.
Zabiłeś ich?
Nie, nie. Bo oni przeszli dalej. Kurde, ale serio, tyle już chodziłem po Deep Dark jeszcze wcześniej. Uważaj, bo pająk. Jeszcze poza odcinkiem, jak byłem chwilę w cave'ie, to było jakieś Deep Dark, ale słabe bardzo. Nic tam nie było. Tu jest czysto. Ale... Okej, tam jest jakieś wyjście do góry. To co, idziemy tam?
To zaraz.
No dobra.
W sumie tam nic nie ma chyba, tylko cave jest.
No ale... Może być jakaś dalsza kontynuacja. No.
Tam jest dalsza kontynuacja.
Ale
Kurna, szkielet mnie bije.
możemy stamtąd Deep Dark zobaczyć, jakby było. To jest większa szansa na takich otwartych przestrzeniach.
Weź, bo tam jest szkielet, a ja nie mam tarczy, kurna.
Diaksy tutaj widzę! Tutaj u dołu są. Uważaj, bo creepery. Niech wybuchają.
Weź mi daj trochę ziemi, a nie kurna, sam się podbuduję.
Już ci idę pomóc, zabijam moby. Patrz, ale to tutaj u dołu były te diaksy. O tutaj. A tak się można budować na bedrocku. Okej, czyli mamy pierwsze diamenty jako tak. Jestem zadowolony. Dwa są. Dobra, to się podzielimy po jednym. Bo brat mi mówił, że jednego by mi dał. To miecz bym sobie zrobił.
O ile żelazko.
Ej, albo na razie bym mógł sobie miecz zrobić diaksowy, a potem ci oddam, jak wrócimy tego diaksa. To mogę?
No.
Spoko. O nie. Czekaj. Co tu się stało? Aha. Przez ten gravel. To ja pójdę kawałeczek. Tutaj. U, ale cave'y. Tutaj są ciekawe. Ale tych ze glow squidów jest. Glowing saków. Chcę je wziąć tylko. Creeper. Ma się z daleka. Okej, 5 jest. Niech wybuchnie.
Dobra, czy tutaj coś będzie? O, nadal cave'y są. O, co to? A nie, myślałem, że geoda. Ale jednak nie.
Ty masz crafting?
Tak, mam.
Dobra. Dałbyś mi zrobić, dałbyś mi ten crafting postawił?
Tutaj już go położyłem. Ja sobie pochodni trochę...
Dobra. Przepalę sobie żelazo, dobra?
Spoko. Ja pochodni trochę skraftowałem. Tutaj wywalam itemy. Pająk.
Dzięki.
Pójdę kawałeczek dalej, tylko zobaczyć, czy niczego nie ma, więc uważaj, żeby ci creeper na przykład pleców nie zrobił. I na razie widzę trochę lapisu.
Masz czymś do palenia we piecu?
Mam trochę węgla, to już wrócę.
To chodź, wróć, daj.
Kurde, już chyba koniec tego Deep Dark, ale dwa diamenty znaleźliśmy.
Nie, tam jeszcze było. Widziałeś?
Co takiego?
Tam jeszcze było dużo.
No... Aha, to ja może dalej nie widziałem, to już daję ci węgiel.
No bo to było w dole.
Tam może coś jest, nie widzę tego. Daleka, bo ciemno jest. O, tu u dołu. Jeszcze jakieś przejścia są tajemnicze. No te nowe cave'y robią wrażenie.
Chodź tu mnie osłaniaj, bo ja nie mam nic prawie.
Dobra, to ja już się wrócę. Jakieś żelazo mam.
O Jezu, i tak mi padł.
Żelazo też się przyda. Bo chciałbym mieć cały żelazny set, a mam tylko połowę. O, tutaj może wyjście będzie. Chociaż już trochę w to wątpię. Jakieś przejście na razie. O, przejście jest. Na razie ciekawie jest tutaj.
Ała. Dobra, zabiłem go.
Dobra. Czekaj, bo mam tutaj teraz... Kolejne diaksy mam! I kopalnię.
Chodź.
Widzisz mój nick, zaraz się wrócę po ciebie.
Weź kurna wiedźmie kolejny.
Chyba jeden tylko na razie diament. Ale to nic. Czekaj, jakoś tędy to było. Nie wiem, czy trochę wyżej, nie? Takie dziwne są te drogi. Dobra, więc to jest bardzo blisko. I tutaj skraftuję sobie ten miecz diamentowy. Zaraz pójdziemy zwiedzać kopalnię. Ten miecz już mogę wywalić. Będzie mi do niczego potrzebny.
No i dobra. To co, idziemy już?
No, masz jedno żelazo?
Nie, nie mam. Chyba że nie przepalone.
No to już niepotrzebne mi.
Dobra. No i jakieś mobki tutaj atakują.
Kurna, weź.
Zabiję tego creepera.
Czemu tyle rzeczy naraz bije?
Nie wiem.
Jezu, miałem 2 HP.
Dobra. To uważaj tylko tutaj z zejściem. Dobra, idziemy do tej kopalni. No jakieś szkielety strzelają.
Czemu to jest trudniej niż na Javie?
Nie wiem. Dobra, musiałem zrobić chwilę krótkie cięcie i patrzę, że jak zminimalizuję ekran i włączam znów, to tutaj się świeci spawner i oczy pająków się pokazują i tak.
I zombie.
Więc to jest taki bug na Bedrocku i szybko musimy tylko je pokonać. No właśnie, bo one atakują, kurde. O, sorry, sorry. No nie, no jak one skaczą szybko. I tutaj też wagonik był jeden.
O, diaksy!
Ale nie miał mega rzeczy, serio. Ty no.
No zobacz.
Okej, jeden masz. I po połowie jest równo na razie. Tutaj pająk jest. Dalej nic nie ma. Pójdę tam. I też już nic nie ma. Chciałbym znaleźć w tym odcinku trochę diamentów. Patrz, minecart. Są te świecące jagódki. Chleb jest, name tag, pochodnie, no i węgiel. Już rzeczy nie będę brać.
Wiesz te jagódki.
Wiem, wziąłem. Okay. Kolejny minecart mam. Złote jabłko, lapis, też jagódki.
Uważaj.
Tyle. Torów na razie nie będę brać. Raczej nie są potrzebne.
Ja tam biorę tylko te przyspieszające, bo są drogie.
Diaksy w ogóle. Patrz.
Ja nie mogę. Dobra, wykopuję jednego, a ty drugiego.
Okej. Po jednym. Czyli równo jest, już nie ma tutaj żadnego. Czy tutaj coś będzie? Nie. A tutaj? Tutaj nadal coraz niżej jest. No dobra. Myślę też, że w tym cave'ie już skończymy nagrywać odcinek i kontynuację bym robił na live'ie najbliższym, który nie wiem dokładnie kiedy będzie. Tak, może za kilka dni. Oj, tutaj wyjście jest. A, to jest tamto. To w sumie wrócę się szybko, żeby tory zebrać. Jednak wezmę, bo przydadzą się, a szkoda naprawdę żelaza zużywać na nie.
Potem jeszcze złota.
No. Dobra, tutaj one były. I okej, odłożę te oczy pająka. Wezmę normalne tory za tą butelkę. Czekaj, jeszcze tam dalej było. Tutaj na lewo. No i mam jakieś tory.
Cały
Chodźmy tutaj. Kurde, <laughs> a w pajęczynę wpadam. Chodźmy tutaj może i się pożegnamy, albo... Okej, obok spawnera. Dobra. No więc dziękujemy wam za oglądanie. Jeśli film się wam spodobał, zostawcie łapkę w górę, bijecie zombie. Czekaj, pomogę ci z nimi. Zostawcie łapkę w górę i subika, jeśli jeszcze nie macie. Też zapraszam was, widzowie, na serwer Discord, na którym możecie ze mną popisać, jeśli chcecie. Link jest w opisie, więc dziękujemy za oglądanie, cześć i na razie.
Do widzenia.